Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie kodzik PaySafeCard o wartości 20 zł. Jeśli chcecie wygrać, standardowo film musicie zobaczyć do końca, łapkę w górę zostawić, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz komentarz i wbić pierwszy link w opisie, widzowie, bo z moim kodzikiem na G4Skinsie macie 5% do wpłaty, a możecie płacić każdą metodą płatności, dlatego wszystkich serdecznie zapraszam. A w dzisiejszym odcinku, widzowie, przeznaczamy sobie 2000 zł na skrzynki 10% na nóż. Pootwieramy sobie troszkę tych ze strony i tych też użytkowników i zobaczymy, które po prostu lepiej oddają. Tutaj zobaczcie, mamy 90% na MP9 i reszta to już są noże na 10%, znaczy łączna wartość to 10% i zobaczymy, które są lepsze, czy jest to skrzynka ta, czy użytkowników. Także już bez przedłużania zaczynamy. Pierwsza skrzyneczka leci. Na razie będę otwierał pojedynczo, mamy 62 zł, wydajemy na jedną skrzyneczkę, także no dużo takich skrzynek nie będzie, ale coś tam otworzymy, no i mam nadzieję, że chociaż jedna jakaś kostka wyleci w dzisiejszym odcinku. No tak oczywiście, taki jest plan, może coś nawet droższego by wypadło, byłoby to coś pięknego, no ale zobaczymy, zobaczymy. Największy procent chyba na nóż mamy ten, 1,67 dokładnie, na Shadow Daggery. No one też by były dobre, jak na razie nie ma. Zobaczymy dalej. Kurczę, po raz kolejny. No, ja wiem, że to jest 10%, ale raz na jakiś czas, kurczę, powinno coś polecieć. Jak myślicie, widzowie? Napiszcie mi, mordeczki, też w komentarzu, czy wy kiedyś otwieraliście skrzynkę 10% na nóż. Ja sobie tym razem otworzę 3 i to już mamy łącznie 30% szans, ale wydajemy prawie 200 zł. I po raz kolejny nie trafiamy i boję się, że ten filmik może tak wyglądać. Dobra, no po prostu robimy tak, że 1000 wydajemy na stronę, drugi 1000 wydajemy na skrzynki użytkowników i powiem Wam szczerze, że zaczynam się bać. Zaczynam się naprawdę bać, bo zobaczcie, no ile już wydałem i ani jednej kosy. Dobrze, mamy pierwszą kosę, widzowie. Jest to gucik, który kosztuje 357 zł. Okej, tragedii nie ma. I dobra, no otworzymy jeszcze 3, ale no i tak w sumie mało jak na tyle otworzeń, chyba że teraz da. I patrzcie, i teraz po raz kolejny nie daje. No nie jest to dobra informacja dla tych skrzynek, która strona zrobiła. Teraz przejdźmy do skrzynek użytkowników. 10% knife. Sobie walnijmy taką skrzynkę. No nie wiem, ile ona może kosztować, 25 zł. 41 zikos jest tutaj taka. Dobra, mamy tutaj 10% też na nóż. Tutaj mamy troszkę gorsze te skiny, ale zobaczymy, jak to będzie dawało. Tak jak wtedy zaczynamy od początku. Mamy dwie dyszki tańszą skrzynkę, dlatego tutaj ich otworzymy trochę więcej, ale zobaczymy, jak będzie. W sumie też będę otwierał po 3, mam łącznie 30% szans. Tutaj są zdecydowanie w sumie gorsze noże, dlatego jest taka tańsza. Ale no zobaczcie, cały czas trafiamy.
W sumie te itemki słabe. No jak na razie jedna kosa. Jesteśmy bardzo, ale to bardzo dużo w plecy. Zobaczcie. Miałem dwa koła, a mam w tym momencie, no jak sprzedam, no z tysiaczka w tym momencie. Dlatego no jeszcze z trzy kosy by musiały polecieć. A mamy w tym momencie, widzowie, dwie na jednym strzale, dlatego to jest bardzo dobra informacja. 566 zł profitu. Fenomenalnie, ok. Jeszcze jedna by musiała polecieć minimalnie. To wtedy byłbym w miarę zadowolony. Kurde, myślałem, że znowu dwie. No przynajmniej jeszcze jedna. G4, proszę, jeszcze jedna kosa i będziemy wszyscy zadowoleni. Teraz nie daję, ale jeszcze spokojnie. Jeszcze mamy trzy stówki. Jeszcze dwa takie otworzenia po trzy będą i jakieś tam jeszcze pojedyncze. Kurczę, no tutaj nie ma. Odświeżę stronę, bo zaczyna się robić nieciekawie. No jeszcze jeden nóż musi polecieć. Musi przynajmniej jeszcze jeden nóż polecieć. I zobaczcie to. Niesamowite. No i została ostatnia skrzynka, widzowie. 10% na kosę. I nie trafiamy. Oj, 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 no jest to naprawdę słaba informacja. Dobra, no jeszcze zrobimy sobie kontrakt z tych tańszych itemków, bo mamy ich naprawdę multum. Bardzo, bardzo dużo tych itemków. Dobra, to w sumie, ale to w sumie szybko pójdzie, jak te kontrakciki sobie robimy. Cyk, zaznaczamy. Możecie napisać w komentarzu, widzowie, czy trafiliście kiedyś kosę na jakimś takim małym procencie, bądź na jakimś... No po prostu w sumie, czy trafiliście kosę kiedyś na G4, bo mnie to bardzo ciekawi. I czy wolicie otwierać na przykład na G4Skinsie, czy w CS-ie? No chyba wiadomo, że na G4Skinsie, bo w CS-ie to jest totalny random i totalna tragedia. A tutaj macie przynajmniej jakąś tam pewność. Dobra, widzowie, mamy w dzisiejszym odcinku 1000 zł, czyli jesteśmy kobla w plecy. Wiecie co, ja zaryzykuję. Podpiszę z tego kontrakt. Podpisujemy. Jest talon, to może być dobra informacja, ale za 935 zł, no każdy inny by był lepszy. Ale wiecie co, ja teraz zrobię, widzowie, coś, czego nie powinienem, bo może mi to bardzo dużo zabrać. Trzy takie otwarcia. Trzy takie otwarcia robimy. Jest jeden nóż, ok, zależy w jakim on będzie stanie. Dobra, 5 dych profitu, otwieramy dalej. Musi być minimalnie jeden nóż w każdym otwarciu. Okej, mamy kolejną kostkę i to już jest lepsza, bo ta kosa kosztuje, widzowie, 963 zł. Okej, trochę odbijamy i teraz najważniejsza skrzynka. Jak tu będzie nóż, to będę naprawdę zadowolony. Proszę. Let's go! Nawet te Shadow Daggery, ale jest koska i w tym momencie naprawdę dużo się odbiliśmy. Zobaczcie, w tym momencie mamy, widzowie, w tym momencie mamy hop, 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 1700 zł, czyli 3 stówki w plecy, a byliśmy kobla. I teraz najważniejszy kontrakt tego odcinka. Możemy mieć 1000, czyli znowu wrócić do zera, albo 4 koła. Podpisujemy kontrakt, proszę. O nie, to już wiem, że to nie będzie dobry nóż. Tak jest.
Sztylet za 1500 zł, ale wiecie co, widzowie, ja już go sobie zostawię. Jesteśmy 500 w plecy, nie warto być pazernym, mogłem zostawić te 1700, ale też tragedii nie ma. Jak widzicie, skrzynki czasami oddają, czasami nie. Ale cóż, ja Wam dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach. No i na razie.